I co, wybiło otwory?
No właśnie chcę zobaczyć.
Nie, dobrze wszystko jest.
No niby nie.
Dobrze, nie odkręcił się
Nie jestem wykręcony.
Ale
No.
całkiem, ty.
były normalnie po centymetrze odkręcone, nie? Lepiej no.
Ty może on w ogóle tego nie dokręcił, zapomniał?
A to się samo nie dokręca?
No, ale też...
Jak się jedzie?
Sebastian nasypał, właśnie rozgarnia sadzeniaki. Mam nawet dwa! Nawet nie trzeba było odkręcać, bo były odkręcone. Kolega nas poratował z wieszakami do Maksuma.
To darmo stoją, czy to?
Jeden kręci się, drugi stoi, ale weźmiemy dwa się. A i stworzeń trzeba zabrać z tego, nie? Bo tam nie będzie. I się założy i gotowe jest, nie? Bez kombinacji. On ma zdjęte, bo wiesz, tura, tura ma, nie używa w ogóle tyłu, to... To będą mogli już na dwie sadzić, jak to zawieziesz i już nie będę jechał samochodem. Wyjeżdżamy do Sebastiana, bo stoi na drodze ładowarką. Rozleciał mu się krzyżak od wału napędowego tylnego mostu w ładowarce. Mamy krzyżaki jakieś, ale nie jestem pewny, czy, czy jest ten rozmiar, co potrzeba. W najgorszym wypadku odkręcimy wał napędowy i będzie jechał tylko na przednim napędzie. Sadzeniaki mamy załadowane na wieczór, znaczy na noc. Jest tutaj Sebastian. Najgorsze, że nie mamy busa serwisowego, bo był na polu akurat. Ale mamy ten yy, klucz trzy ósme cala, na nasadki, płaski, młotek i krzyżaki. I zaraz będziemy działać. Nie wzięliśmy trytki do klapki, zapomniałem.
Awaria ładowarki na czas wymiany na drugą. Radzimy sobie tutaj cztery C X-em, żeby nie stać. Chwilę dłużej załadunek, ale chociaż jest ciąg pracy.
Tam w ogóle dużo. Co?
Mamy podkład, żeby wejść pod samochód, rękawice trzeba założyć, bo sobie ubrudzę całe łapy. Ten.
Tylko tamten światło podbieraj, nie? Tylko światło nie podbieraj.
To zaczęło walić, czy co?
Trrrr, tylko słyszę, mówię, aha.
Ale od strony mostu, czy od skrzyni się popsuł?
Na skrzyni.
Dobra, najpierw spróbujemy go odkręcić, nie? Trzy ósme wziąłem, przedłużki takie, takie. Jeżeli nie ma busa, to...
No, pojechali chwilę przede mną.
A tam wąż... Z tymi wężami tam jest częsty problem.
Ja nie wiem dlaczego, ja nie wiem od który wąż, ale tam ogólnie nie leciało tak gdzieś, tak?
Jeszcze chyba do przodu, nie? Czy nie? Jeszcze tam, tam jest wałaż.
O. Nie, wał jest tu.
A no. Tak, on...
No może być gorące.
No na pewno jest gorący. Nawet tam pójdzie.
Bo się kopciło.
Te trzy ósme. Łaska. A nie, tym pójdzie na statką, zobacz.
Ja wezmę bez przedłużki na pewno.
Pokaż. Trzeba wyczyścić kamerę.
Karol, idź gdzieś.
Jest większa jeszcze grzechotka. Możemy tą większą grzechotką próbować odkręcać.
Ale poszło. Dobra. A tu się nie założy?
Trzeba obrócić będzie. Będziesz musiał...
A mamy łyżkę? Nie mamy, nie?
Co? Nie, łyżki nie ma żadnej. Trzeba będzie ten. Odkręćmy te co, co.
Dobra, to tamto na przedłużce. Górną.
Napięty jest. Wiesz co możemy jeszcze zrobić?
Co?
Yy, może się... A nie oprzesz się bez łyżki, nie? Żeby podnieść przedni most. Bo jest napięte teraz.
No...
Widzisz?
Chyba nie. To jest, spróbujmy górną. Nie idzie. Nie idzie. Jeszcze chyba.
Żeby nie obrobić śruby, bo będzie lipa. Już przeskoczyło ci już raz.
Dawaj, musisz wcisnąć. Wiem, no.
Trzeba popukać w te, w łebki. Czekaj, no musimy ten, no podnieść.
Ładowarkę.
No i ruszyć, no bo nie ma innej wyjś- innego wyjścia, nie?
Wystarczy w sumie, że ten odkręcimy i powinno wyjść. Tą śrubę.
No ale tu się nie nałoży, no to nie, no wyjdzie, ale przy montażu będzie problem.
Może odkręcimy tą całą tym już.
Czekaj, czekaj, może nie ruszymy. No jakby, jakby uniósł się tylko na tym.
Wiem, o co chodzi.
I by kołami obrócił, to by się zluzowało. Tutaj. To idź, ja tu będę pod spodem.
Pierdolę, to w tym roku to już.
Karol. Daj szmatę, Karol.
Dobrze, da radę. Może nie, może trzeba wysunąć bardziej, nie będzie niżej? Nie może się podnieść, za mało zakresu jest. O jest, okej. Dobra! Teraz się odkręci. Teraz się odkręci. Nawet... Trzeba było tak poprawić.
Uważaj na kamerę, Sebastian.
Masz, Karolek, właśnie tu do nas, już nagrywał.
A pobróć się trochę.
Co?
Niech, niech się pobrudzi trochę. Dobra, będę trzymał ją. Ale gorąco.
Gorące, no, bo się nagrzało.
Żeby się nie urwał.
Teraz będzie się nakręciło. Trzeba by, Karolek, musisz iść, masz misję nacisnąć hamulec w ładowarce.
Teraz by trzeba było opuścić.
Nie palić jej, a my, bo tu jest hamulec na przedni ten.
No dobra. Masz.
Most, tam jest tarcza z przodu.
Dajcie tu.
Nie, on przytrzyma hamulec, czekaj.
Ale obrócę trochę. Tyłu.
Jak się...
No.
No nacisnij z całej siły hamulec.
No nie może drzwi otworzyć.
A, czy...
Masz? O, obrobi się. Spadnie chyba, czy nie?
Nie poszło. Poszedł.
Trzymać cały czas?
Tak.
Tak, tylko że bez zapalonego silnika nie ma tego wspomagania. I nie bardzo hamowa. A, ta tarcza jest od ręcznego, ja mówię, a przecież hamulce są w moście.
No.
No ale poprzez most też powinno hamować. Tylko że jest, wiesz, luz na zębach tyle, że trochę się obróciło. A, tutaj nie, nie wymienimy, bo tu jest na te, na segery. Trzeba będzie wał odkręcić.
Ani szczypców nie ma, nie?
No nie, bo ja, ja...
Trzeba zadzwonić do ucznia, niech przyjeżdża tutaj busem.
Ale zobaczymy, czy jest krzy... Ale to się już na polu założy. Zrobi najwyżej.
Chyba koparką sypią, no bo czym?
To on tak może piszczał na placu, co?
Może być.
Też po placu się jeździło powolutku, to...
Tak, za sto obrotów. A tam już wiesz, też się zeszło, bo ziemniaki załadowałem. I mówię, jadę już, nie? Rura. No, rura.
Dobra, teraz trzeba go odkręcić z drugiej strony.
Nie zejść, o zejdzie.
Zaraz?
No, uważaj.
Dobra, tu mamy zdjęty.
Czekaj, przestawimy sobie tą matę trochę, co?
Mogłem dwie wziąć. Nie, już możesz puścić.
W tą stronę dajemy.
Co? To musisz go przytrzymać.
No.
Yy.
Weź ty parametr.
Teraz tutaj musimy znowu zapiąć. Trzymaj. Nie jest brudna kamera? Brudna jest chyba. Czy nie była tłusta? Brudna. Wytrzyj ją o, o ubranie.
No dobra, czekaj.
Ty, czekaj.
Magnum jedzie.
To gorące wszystkie.
Magnum jedzie.
Gdzie?
Idź go nagrać.
Słychać.
No to słyszę, ale...
To nasz?
Ha?
Nasz Magnum?
No.
O kurwa, bez łyżki.
Bez łyżki to nie robota, ale...
Jest czerwony.
W ogóle czerwone łyżki się pokończyły. Są dwie, ale gdzieś nie wiadomo gdzie.
Jedna jest w tym. W dwudziestce wczoraj była.
No.
Bo do wyciągania tarczy.
Ale zawsze łyżki wsadzenie, czy wkopanie ziemniaków i wsadzenie to nieraz mogą ulec zgubieniu.
Może całkiem nie wykręcaj, co? Wszystkie popuścić lepiej.
Nie no, to to już wykręcę.
Jest taka robota, że jak nam się obrobią łebki śrub, no to będziemy w czarnym tyłku.
Ten jeden jest tutaj obrobiony.
Tam to już... Teraz też, żeby wał zdjąć. Tamte to jeszcze czekaj, może wezmę tą dużą grzechotkę. Trzymasz?
No.
Dobra.
Może teraz tam.
pięćdziesiąt procent sukcesu. Jeszcze zostało nam...
Tamte, żeby nie na głowę nie spuścić.
Nie spadnie.
Tak trzeba jakoś dać młotków. Może tak go odchylić, no?
Wiesz co to piszczy? Wiesz co to piszczy?
Co?
Zacisk. Bo całe mocowanie jest zgięte.
No. No, trzymaj. Poszło? Poszło. Dobra, jesteśmy uratowani. Będziemy tylko jeździli z przednim napędem na razie. Ale z przednim lepiej niż z tylnym, bo zawsze ciężar jest na przodzie w sumie, nie?
Tak.
Jak ten. Teraz możesz wziąć go do przodu, to bardziej wtedy, żeby nade mną by wtedy go trzymał. Dobra, już skręcony.
Co tam? Hm.
Co?
<laughs> Dzisiaj znowu na każdym sprzęcie byłem. Nawet Cezarką jeździę.
A to z tego rozdzielacza leci, to z rozdzielacza leci.
No.
I po całej skrzyni, po wszystkim. Tu widzę, z mostu zaczęło lecieć.
Ze zwolnicy z tyłu.
Tu się ta ładowarka domaga kapitalnego remontu albo w ogóle wymiany. I złomowania.
Czekaj, weźmy przekręcę.
Czekaj, to sobie wezmę małą teraz.
Albo go taką mam.
Nie, małą sobie wezmę. Mała gdzie jest? Mała grzechotka.
Tu. To. A gdzie chłopca to nie wiem.
Tu jest dobra. A dzisiaj jest ciepło.
Hmm. Ostatni wyjazd poza plac. Dzisiaj.
Zostało nam jeszcze. Misie, miseczki siedzą spasowane, to tak szybko nie...
Nie, bo ja pcham go cały czas, żeby nie wypadł.
Nie, ale one są przyklejone. To będzie puknąć, żeby się oderwało. Uwaga. Dobra, wał zdemontowany.
No pójdź. Nie jest taki ciężki, myślałem, że cięższy.
Zbieramy te śruby. Czekaj, jeszcze to byśmy odkręcili, to byśmy by nie waliło to.
Wziąć ten wał?
Co?
No jakby ci dał radę. No i połóż go tu. Połóż go tu. I tak do mycia. Tylko aby miska nie wypadła tam. O, tak o. Tylko to jak to zablokować, tak hamulec.
Albo opuścić jeszcze można. Albo Karol, hamulec.
Gdzie to? Śruby.
Czy masz? O, o.
Tu.
Smar?
Jezu, chyba tak. To cały zacisk jest zgięty. Mocowanie zacisku.
Jest kupione nowe na wasadzie.
Całe mocowanie jest takie aż...
Zacisk, zacisk jest nowy, mocowanie jest kupione. Zacisk też był kupiony, ale nie wiem, czy do tamtej nie został założony.
Ale zacisk trzeba kupić też nowy, bo jest cały wyjebany już.
Ale nie, jest. Mocowanie i zacisk jest kupiony, tylko to nie zostało założone jeszcze.
To... To mocowanie wytarło tutaj...
No.
Znaczy ta tarcza wytarła mocowanie, tak. Znaczy zacisk, znaczy mocowanie, zacisk, bo mocowanie jest zgięte i zacisk trzeba tego, klocków nie ma w ogóle.
No.
Jak to ma działać ręczny, dziwne, że nie działa. Jak nie ma klocków. A to wtedy to się pewnie wał upierdolił na placu.
I tam leci też z tego?
Tu.
Z mostu?
No. Ale tam nowy już ściągniesz, nie?
Pewnie nowe. Dobra. Zbieramy wszystko, to się wyciągnie razem z tym, z matą wychodzimy.
Oho. No myślałem, że chyba ubrudziłem kamerę.
Wziąłem trytki. Już możesz puścić, wał już mamy wyjęty. Do bagażnika go.
Młotek został.
Śruby pozbieramy. Co? Puść hamulec już!
Nie, pójdź!
Naprawione już! Nie no, dzisiaj to jest bardzo ciepło. Pogoda się zrobiła akurat na sadzenie. Te śruby, żeby były wszystkie.
Ja wpadam w T T.
No.
Tu Tu jest osiem.
Sześć powinno być. Osiem, tak, nie? Nie osiem.
Mieszkam. osiem. dwa, cztery, sześć, osiem.
Dwa, cztery. A od przodu?
No mam osiem śrub. Dwa te... No po dwie miski idą na, na ten.
No. Aha, bo tu są po dwie, dobra.
Po segery tam są same, no.
Dobra, to dobrze mówię.
A tu wypadł nawet seger, nie ma. Pewnie już rozwaliło widełki. Czy nie?
Nie wiem, a on teraz nie jest... No zobaczymy, to się przyjrzymy, no i to trzeba będzie kupić cały, no co?
Dobra, dobra, bo wypadnie ci. Tu. Trzeba było matę wziąć, Karol, i pierw położyć tam.
Weź to ma. Karol, otwieraj.
Gdzie masz ten czujnik? No, to nie wiem czy...
Połóż na to, tam do przodu zamywał. Wrzuć to do, do, do pudełka możesz, no.
Tu? No. Połóż tam na matę.
Dobra. Dobra. Matę. Naprawione. Cięcie. Pojechał Sebastian, a my wracamy na gospodarstwo. Spróbuję te koło napompować. Posmaruję tym uszczelniaczem, później założę uszczelkę. Spróbujemy napompować.
Kombinerki tylko znalazłem.
No ten wentylek odkręcić, to przejściówka widzę jest za...
Ja to tam końcówki żadnej nie ma. Na, na, na co to wkręć?
No bo ja tu myślałem, ale tu widzę, że jest przejściówka, to trzeba te zwykłe. A też nie ma pistoletu chyba, nie? Jest na tym.
Ja nie wiem. Aha, bo tu jest końcówka, to tam by się dało, tylko że... Bo tu jest zwykły.
Co?
Tu zwykły jest. To by nie, nie weszło z tamtej strony końcówka.
Nie. No odjedź! A była przy samym randzie, tylko że uszczelka była zdjęta, bo od słońca się naciągnęła, teraz jak żeśmy tnęli, to nie chce wrócić. Trzeba może tym pasem pociągnąć ją.
I udało się, stoi na powietrzu. Powoli zjeżdżamy na plac, bo jutro jest niedziela. To maszyny nie mogą być na polu. Tu przyjechała końcówka nawozu, tam zostało trochę. Jeszcze musimy jechać, redło jest, dwa separatory. Trzeba to wszystko przeprowadzić. cztery C X już przyjechał. Wróciliśmy, bo musimy zabrać Sebastiana i Dominika, a Rosja ogląda Grzesia po drodze.
Grzesia. Robi sobie szesnastkę.
No i zaraz się zmieniamy. Dzisiaj ostatni dzień sadzenia i weekend. Jednodniowy. Jednodniowy. Też antena urwana.